Cześć. Witam Was serdecznie tego majowego poranka. To jest Orłowo i mój ulubiony widok w moim kochanym Orłowie, budzący się, budzący się dzień, słońce, które wschodzi, które budzi świat do życia. To słońce towarzyszyło mi na różnych wyprawach, prowadziło mnie na różne bieguny i dzisiaj też jest ze mną i z nami. A dzisiejszy temat to bycie rodzicem, najtrudniejszy zawód na świecie. Rzeczywiście teraz, kiedy myślę o tym, o tym, o swoim byciu rodzicem, to to, co na początku wydaje się, tak jak to często w życiu bywa, takie oczywiste i naturalne, okazuje się bardzo trudne, ale dlaczego akurat bycie rodzicem myślę, że jest najtrudniejszym zawodem na świecie? Pierwsza rzecz to są szkoły, które przygotowują nas do, do pracy, do tego, żeby kreować nowe przedmioty, nowe usługi, ale nie ma, w sumie nie ma szkoły, która przygotowuje nas do tego, aby kreować nowe życie, ale nie tylko, nie tylko w takim sensie powstania życia, ale też ukształtowania go, wychowania, mm, rozwinięcia skrzydeł. Ale także nie ma, jakby wydaje się, że nie, nie ma właśnie szkół e, bycia rodzicem, przynajmniej tak, jakby kiedy zostajemy rodzicami, wydaje nam się, że bardzo łatwo poradzimy sobie z tym tematem, że na pewno będzie, może tak myślimy, ja przynajmniej tak myślałem, że będziemy, będę starał się być najlepszym tatą, najlepszym rodzicem na świecie.
Dzisiaj może nie będę tak dużo mówił też o doświadczeniach swoich dzieci, chociażby z tego <laughs> powodu, że mamy taki układ z, właśnie z Kajem i z Polą, że mm, jakby, no tak, że jeżeli coś miałbym, nie wiem, udostępnić zdjęcia moje z dziećmi, to pytam ich o zgodę. Kiedyś wydawało mi się naturalne, że właśnie wrzucam na, na Facebook nasze zdjęcia z wypraw, nasze zdjęcia ze wspólnych podróży, ale, ale okazało się, że, że po prostu dzieci tego nie chcą, że chciałyby, żeby to uzgadniać i dlatego, dlatego właśnie zawsze pyta, pytam ich o zgodę w takim wypadku. Ale podam może takie dwa przykłady, które hmm, dla mnie, jako dla rodzica, jako dla taty dały mi dużo do myślenia. Pierwszy przykład to kiedy, kiedy moja córka Pola była jeszcze bardzo mała, w zasadzie wtedy niedawno jeszcze zaczęła mówić i powiedziała mi kiedyś, że wolałaby, żeby, żebym ja był nikim, niż żebym był podróżnikiem, żebym był kimś, bo gdybym był nikim, to, to więcej byłbym w domu, więcej był, byłbym e, razem, a tak jestem poza domem. Właśnie ze względu na to, kim jestem. Więc to był taki pierwszy, pierwszy taki sygnał, który jakby tak, dał mi dużo do myślenia. A dru- druga rzecz to właśnie Kaj, który kiedyś, on też e, wtedy jeszcze był, był bardzo małym chłopcem. E, wybierałem się na Everest i właśnie e, przez telefon, ponieważ była różnica czasu z Nową Zelandią, uzgadniałem z firmą Adventure, Adventure Consultants szczegóły właśnie wyjazdu na Everest. E, I Kaj, który był, który świetnie zna język angielski, jakby zrozumiał, o co chodzi. I po skończonej rozmowie, kiedy za miesiąc czy dwa miałem właśnie wyjechać do, wyjechać do Nepalu na wyprawę, zresztą właśnie z wyprawę, w której miałem brać udział, udział tak naprawdę jeszcze wiele lat temu, w dziewięćdziesiątym szóstym roku, właśnie wtedy miałem wziąć udział w wyprawie Roba Halla. Ale Kaj wtedy powiedział, że prosi mnie, żebym nie jechał na tą wyprawę i że mogę jechać, mogę jechać na każdą inną wyprawę, ale nie na Everest, żebym, że na Everest mogę jechać tylko wtedy, kiedy on wyrazi zgodę. <laughs> I zrobiliśmy taki, Zrobiliśmy taki układ właśnie, zrobiliśmy taką umowę, zawarliśmy taką umowę, której dotrzymuję, że tak, że mogę jechać wszędzie, ale, ale nie na Everest. Więc na pewno jakby to, czego nauczyłem się chociażby w wyprawie z Jankiem Melą, kiedy jeszcze, kiedy jeszcze nie byłem rodzicem, a wybraliśmy się właśnie na obydwa bieguny Ziemi, to jest to, że jakby, że wiek ma znaczenie oczywiście, ale, ale to nie znaczy, że na przykład dzieci nie mają wiedzy albo że nie mają intuicji, że nie mogą wiedzieć więcej niż dorośli, więc jakby zanim zostałem jeszcze rodzicem, przekonałem się o tym, że sam zresztą też z własnego doświadczenia to wiem, że dzieci często wiedzą, że dzie- dzieci często właśnie, ponieważ nie myślą schematycznie e, i mają intuicję, którą potem gdzieś zatracamy, mm, mogą sięgać myślą czy tą intuicją dalej niż dorośli, że e, jakby można być, mieć wiele lat i wcale nie być <laughs> człowiekiem, który coś wie o życiu. Ale to jest inny temat całkiem niż bycie, niż ten najtrudniejszy zawód świata. Więc jakby tak, chciałbym zacząć może od tego, że to, co zawsze też powtarzam na, na tych powerwalkach, że, e, że bieguny nauczyły mnie tego, że świat jest pełen paradoksów i to, co wydaje się oczywiste, mm, wcale takie oczywiste nie jest. E, Kiedy myślimy o tym, że o byciu, kiedy myślę o tym, o byciu rodzicem, to, to często popadałem i myślę, że my rodzice możemy, możemy popadać w taki schemat, że jakby myślimy o naszych dzieciach i o ich potrzebach tak samo jak o nas samych, czyli myślimy o swoim doświadczeniu. Jeżeli są zaspokojone potrzeby, których my jako dzieci nie mogliśmy zaspokoić, to wydaje nam się, że no dzieci mają wszystko i w sumie o co chodzi. Tymczasem e, świat się zmienia i te potrzeby, które my mieliśmy, wcale nie są potrzebami naszych dzieci. Nie chcę teraz wnikać jakby w to, jakie są potrzeby dzieci e, współczesnego świata, bo to jest też bardzo szeroki temat, ale myślę, że to jest taki pierwszy punkt, na którym warto się nas zastanowić, że nasze potrzeby, potrzeby z przeszłości nie są na pewno potrzebami naszych dzieci. E, tak, to jest pierwszy punkt. Może potem jeszcze do niego wrócę. Drugi punkt to jest taki, że hmm, nawet z czasem e, wartości się mogą zmieniać, chociaż wydaje się, że Te podstawowe wartości, te najważniejsze wartości zostają takie same, takie jak nadzieja, miłość, ale wiara, właśnie, jakby definicja wiary i, i tego, czym jest wiara, war, jakby wartość, którą on daje kiedyś i teraz. Wydaje mi się, że z różnych względów, które też, też nie chcę teraz wnikać, niestety, ale zmieniła się. Czas. Tak, taką najprostszą <laughs> rzeczą, chyba też najtrudniejszą, o której myśl, myślę, to jest właśnie czas. Kiedyś w moich czasach <laughs> czas nie był specjalną wartością. Mieliśmy dużo czasu. Było nawet takie powiedzenie zabić czas. Trzeba było zabijać czas. Było nudno. Był jeden czy dwa programy telewizyjne. No, świat wyglądał całkiem inaczej. W tej chwili wydaje mi się, że jakby wartość czasu bardzo się zmieniła. Wydaje mi się, że oprócz miłości najcenniejszą rzeczą, którą tak trudno jest nam dać, e, która jest tak jak powietrze, e, to właśnie jest czas. Bycie razem z dziećmi w stu procentach, bycie tu i teraz. W tych czasach, w których żyjemy, e, wydaje mi się, że dla wielu rodziców jest e, bardzo trudne. Następną rzeczą, o której warto powiedzieć w, w, w przypadku właśnie najtrudniejszego <laughs> zawodu świata, jest to, że to akurat myślę, że, że w tej chwili wielu rodziców ma tego świadomość, ale, ale może nie zawsze, że dzieci jakby nie powinny być spełnieniem naszych marzeń, czyli jakby przyszłość, którą, o której my myślimy dla dziecka, przyszłość, którą chcielibyśmy dzieciom zapewnić i marzenia o tej przyszłości, nasze wyobrażenie tej przyszłości może być kompletnie różne niż, niż wyobrażenie właśnie samych dzieci. Ja nigdy się nie starałem, ludzie mnie często pytają, czy dzieci poszły w moje ślady, czy są podróżnikami. Ja nigdy nie myślałem o tym, żeby dzieci poszły w moje ślady. Nigdy nie myślałem o tym, żeby e, były podróżnikami. Zawsze myślałem o tym przede wszystkim, żeby były samym sobą. Myślę, że dzieci nie rodzą się po to, żeby, żeby właśnie być kimś innym, być e, chociażby najlepszymi naszymi wyobrażeniami. Ale ponieważ bardzo troszczymy się o dzieci, więc chcemy zapewnić im najlepszą możliwość, możliwą przyszłość, więc, więc często próbujemy tą przyszłość ukształtować. Pięknie napisał to w takim wierszu pierwszy, pierwszy Indianin, który dostał Nagrodę Nobla, Rabindranath Tagore, który napisał, chociaż nie, przepraszam, to, był, to było w książce, to było w takim zbiorze Prorok e, e, Gibrana, że dzieci są strzałą, którą my wypuszczamy, ale jesteśmy właśnie tą cięciwą, łukiem, który wypuszcza strzałę, ale to, dokąd ta strzała zmierza, nie, tego nie jesteśmy w stanie nawet objąć myślami. Także warto właśnie też zdawać sobie sprawę mm, z tego, że dzieci przede wszystkim rodzą się, żeby być samym sobą. I to jest oczywiście bardzo trudne. To jest właśnie ta sprzeczność, że jak sprawić, żeby one mogły być sobą, a jednocześnie zapewnić im bezpieczeństwo, zapewnić im e, przyszłość, bezpieczną przyszłość. E, także to jest taki jakby pierwszy mój zbiór refleksji na temat, na ten temat, dlaczego bycie rodzicem jest najtrudniejszym zawodem na świecie. Ale mm, jakby następnym takim jeszcze, następnym zbiorem, zbiorem myśli, które, czy ograniczeń, o których warto też pomyśleć, jest to, w jakich czasach żyjemy. Żyjemy, żyjemy w czasach internetu, żyjemy w czasach, kiedy jakby to nie tylko my kształtujemy, nie tylko mm, rodzice, nie tylko szkoła kształtuje umysł, nawyki i przyszłość dziecka, ale kształtuje go też internet, dostęp do, do rzeczywistości, nad którą nie zawsze mamy kontrolę, więc jakby zagrożenia związane z internetem, właśnie ta sprzeczność między wolnością, którą byśmy chcieli dać dziecku, a, a jednocześnie stawianiem granic, to myślę, że jest, jest też rzecz, nad którą warto się zastanowić, że jakby totalna wolność też bywa totalnym chaosem, więc Więc rodzice są też po to, żeby stawiać granice. Właśnie jedną z tych granic jest właśnie świat cyfrowy, świat internetu i żeby było jasniej, absolutnie nie traktuję tego świata jako tylko i wyłącznie zagrożenie. To jest też oczywiście okazja, okazja do tego, żeby ten świat poznać, okazja do tego, żeby dotrzeć do miejsc, do których być może nigdy fizycznie nie dotrzemy, żeby przemierzać galaktyki, światy, przygody, e, które będzie nam ciężko przeżyć w rzeczywistości. Ale jak w każdym świecie, jest, jest właśnie w tym świecie internetu wiele zagrożeń, więc z tego na pewno warto sobie zdawać sprawę. Po wyprawie z Jankiem Melą, kiedy zdałem też, o, jeszcze kończąc ten wątek świata, w którym żyjemy, to żyjemy w świecie, w którym, w którym niepewność stała się znakiem rozpoznawczym. Żyjemy w świecie, kiedy żyjemy w świecie, w którym pojawia się strach, lęk, zagrożenia. Myślę, że trudno jest nawet zdać nam sobie z tego sprawę, jaką traumą dla dzieci była epidemia. Takie doświadczenie, jakby z całym szacunkiem pewnie dla doświadczeń poprzednich pokoleń, z wyjątkiem oczywiście drugiej wojny światowej i, i, i w ogóle doświadczeń wojennych, ale, ale myślę, że w pewnym sensie właśnie doświadczenie epidemii pod, pod pewnymi względami e, mm, można, można właśnie porównać z, z takimi traumatycznymi e, okresami w życiu, okresami w dziejach. I o ile na, na dorosłych dorośli są bardziej odporni, jesteśmy bardziej, bardziej jakby, jesteśmy bardziej ukształtowani i bardziej możemy sobie poradzić, chociaż też nie wszyscy, to, to, to myślę, że ten okres dwóch lat pandemii odcisnął się na życiu młodego pokolenia w taki sposób, że jego skutki będą, będą obecne jeszcze przez wiele, wiele lat. Więc, więc znowu jakby też po nas mogło, po części z nas, rodziców, mogło to spłynąć.
Zapomnieliśmy może już o pandemii, ale na pewno ta pandemia odcisnęła się w umysłach młodych, młodych ludzi. I z tymi konsekwencjami pandemii, też strachu związanego z wojną na Ukrainie, będziemy sobie musieli, my rodzice, radzić. radzić. Może kończąc bardziej pozytywnie, to ja starałem się zawsze traktować swoich dzieci jak partnerów, to znaczy różnica wieku nie miała dla mnie znaczenia. To razem planowaliśmy podróże. Tego właśnie nauczyłem się z wyprawy z Jankiem Melą, że, że dzieci często mają lepszą intuicję niż dorośli i wiedza to nie informacja. Więc właśnie ten proces, naj, najwięcej chyba czasu właśnie spędziliśmy razem na podróżach. Parę razy objechaliśmy świat dookoła. Byliśmy w Japonii, przemierzyliśmy e, warem Stany Zjednoczone, e, wybrzeże Kalifornii, e, byliśmy na Islandii, na Grenlandii. Wiele podróżowaliśmy też oczywiście po Polsce, przede wszystkim po Polsce, narty w, ta, w Tatrach, e, góry i doliny. Także te wyprawy, na pewno ten czas spędzony na wyprawach bardzo nas zbliżył i to dla mnie to były najpiękniejsze chwile w moim życiu. Może jedną z najpiękniejszych chwil były właśnie, najważniejszych chwil były te chwile, kiedy, kiedy właśnie rodziły się moje dzieci. Pamiętam, że taką wspaniałą wyprawą, którą zrobiliśmy razem, zresztą właśnie większość tych wypraw planowały moje dzieci. To była wyprawa kamperem do Maroka, kiedy przejechaliśmy przez całą Skandynawię, popłynęliśmy promem do Szwecji, potem cała Skandynawia, cała Europa, potem przepłynęliśmy jeszcze promem Zatokę Biskajską razem z, z naszym psem Snowy, z Jack Russell Terrierem. To, to pies, pierwszy pies, nie nasza Snowy, ale w ogóle to pierwszy pies, który był na obydwu biegunach Ziemi. Taki przypadek. I właśnie to, co powiedział Kai o tym, żebym nie jechał na Everest, to, to ograniczenie tak naprawdę dało mi dużo siły, ponieważ myślę, że teraz, gdybym tak naprawdę właśnie to, że pojawiły się dzieci w moim życiu, zmieniło, mm, zmieniło moje podejście do wypraw. Przestałem angażować się w ryzykowne wyprawy. Pamiętam, że właśnie kiedy wkrótce po urodzeniu syna byłem na wyprawie na Grenlandii, rzeczywiście mogłem wtedy, byłem bardzo bliski, można powiedzieć, stracenia życia i zdałem sobie sprawę z tego, że że mój syn, moje dzieci mogą, syn i córka mogą wychowywać się bez ojca, to, to bardzo dużo dało do, do myślenia i, i te granice właśnie, które e, sam sobie postawiłem, a które też często musimy stawiać dzieciom, <laughs> okazały się zbawienne. Właśnie może nie zrobiłem tych wszystkich wypraw, które chciałem, nie byłem na tych wszystkich biegunach, na których chciałem być. E, mój katalog marzeń podróżniczych e, pewnie i możliwości był dużo większy, ale absolutnie tego nie żałuję. Myślę, że żałowałbym teraz, gdybym, gdybym miał dorosłe dzieci, nie miałbym z nimi kontaktu i myślałbym o tym, że e, najważniejsze dla nich chwile mm, spędziłem, spędziłem gdzie indziej. A mówiąc jeszcze tak bardzo praktycznie, to po wyprawie z Jankiem Melą zdałem sobie sprawę z tego, jak ważna jest odporność psychiczna, jak ważna jest odporność psychiczna, szczególnie w przypadku młodych ludzi, że tak naprawdę ta odporność psychiczna jest warunkiem, e, jednym z warunków poczucia własnej wartości, osiągania celów, radzenia sobie z porażkami, jakby radzenia sobie e, z tymi wszystkimi wyzwaniami, które, które niesie tak szybko zmieniający się świat. Dlatego po wyprawie z Jankiem Melą zaczęliśmy budować e, programy dla dzieci. To był mały błąd, <laughs> muszę przyznać, że zaczęliśmy od dzieci, ponieważ e, jakby dzieci mają inne potrzeby, same dzieci jakby wolą inaczej spędzać czas niż, niż ucząc się odporności, niż ucząc się poczucia wartości. A tym niemniej stworzyliśmy właśnie bardzo wiele takich programów. Bardzo wiele młodych ludzi zdobywało swoje bieguny. Przeszło przez właśnie LifePlan Academy, przeszło przez nas, nasz program, ale teraz właśnie odkryliśmy całkiem niedawno, że klucz do, do, też do dzieci jakby tkwi w rodzicach i zaczęliśmy też w, w Kamiński Foundation i Kamińskiej Akademii tworzyć kursy dla rodziców. Stworzyliśmy parę takich kursów od, empat- od apatii do aktywności, jak mówić, aby dzieci, dzieci, jak mówić, aby dzieci nas słuchały, jak komunikować się z dziećmi, jak budować więzi, jak dawać dzieciom czas. Także te kursy właśnie są dostępne na stronie Kamińskiej Akademii i właśnie okazało się paradoksalnie, że, że właśnie ta strefa, strefa rodzica, I kursy dla rodziców są, są kluczem do tego, aby zaistnieć z innymi naszymi programami, z, właśnie z LifePlan Academy, z aplikacją też. Zbudowaliśmy wspaniałą aplikację, która jest w trzech językach, LifePlan App. To jest właśnie aplikacja, która e, odpowiada na te potrzeby, o których częściowo powiedziałem. E, właśnie potrzebę budowania własnej wartości, e, potrzebę radzenia sobie z porażkami, e, potrzebę radzenia sobie w tym tak szybko zmieniającym się świecie. Także zachęcam Państwa, ta aplikacja jest też ciekawa dla dorosłych, chociaż została stworzona głównie dla dzieci. Zachęcam Państwa do stworzenia, do sięgnięcia po, po LifePlan App, e, aplikację, która właśnie, mm, która właśnie służy temu, aby budować odporność psychiczną, e, budować e, narzędzia do radzenia sobie z wyzwaniami współczesnego świata e, dla dzieci i młodzieży. Ciekawą inicjatywą, którą też podjęliśmy w tamtym roku, był Kongres Mocy. Na tym kongresie właśnie mieliśmy specjalną, można powiedzieć, strefę dziecka i strefę rodzica. Była zresztą z nami doktor Agnieszka Kozak, autorka książki właśnie, wielu książek o tym, jak mówić, aby dzieci nas słuchały. I bardzo, jakby bardzo się cieszyliśmy z tego, że, że wtedy ten kongres w Warszawie został tak dobrze przyjęty. W tym roku też czwartego i piątego października w Gdyni organizujemy Kongres Mocy, na który Was już teraz serdecznie zapraszam. Warsztaty dla rodziców natomiast w ramach właśnie Kamińskiej Akademii, Kamiński Foundation będziemy też robić w centrach mocy. W tej chwili działa już takich naszych parę centrów mocy, między innymi w Opolu. Niedługo uruchamiamy Centrum Mocy w Gdyni, w, także w Warszawie i Wrocławiu. Przyznam, że jest to bardzo trudny temat. Tak jak <laughs> właśnie powiedziałem na początku, najtrudniejszy zawód świata, bycie rodzicem, ale też ponieważ jakby nie ma tych szkół, nie ma tych, jakby nie ma tej ścieżki, więc też przecieranie tej ścieżki, przecieranie tej ścieżki nie jest łatwe. Jeżeli chodzi o mnie, to myślę, że Tak jak z biegunami, te rzeczy, które są najtrudniejsze w życiu, dają nam często największą satysfakcję i prawdę mówiąc, jakby trudno mi sobie wyobrazić moje życie bez dzieci, mimo że, że jakby bycie właśnie rodzicem jest z wielu względów, na których, na, o których Państwo na pewno nie, ci, którzy mnie słuchają, którzy są rodzicami, sami wiecie, e, więc e, tak, ale na pewno zamieniłbym wszystkie swoje bieguny na to, żeby być dobrym, dobrym rodzicem, dobrym ojcem. Życzę Państwu, życzę Wam, Wam dobrego dnia. Zapraszam na stronę marek kamiński kropka com i Kamiński Academy czy Kamiński Foundation, gdzie są też e, informacje o tych rzeczach, których robimy, o tych wszystkich rzeczach, które, które robimy dla dorosłych, i dla, dla dzieci przede wszystkim, dla rodziców i dla budowania globalnej odporności psychicznej. Miłego dnia, wszystkiego dobrego.